Witam Was, kochani, w kolejnym filmie, vlogu na moim kanale. Tak jak ostatnio był vlog z chrzcin, teraz zabieramy Was na wesele góralskie, gdzie para młoda będzie ubrana klasycznie, ale za to goście, my i drużbowie, dróżki będą po góralsku. Także chcę Was zabrać razem z nami, żebyście zobaczyli, jak to troszeczkę u nas wygląda. Słuchajcie, później spędzimy wesele już w Rąbanicy. Teraz jesteśmy jeszcze, szybciutko nagrywam przed sanktuarium na Krzeptówkach. Na szybko, bo zaraz się zacznie ceremonia, <laughs> także muszę uciekać, ale zostańcie razem z nami, mam nadzieję, że mój vlog Wam się spodoba. No i zostawiajcie łapki w górę później, jak już skończycie oglądać.
Miłości i wierności w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
Wiktor, wyspałeś się?
Witam Was, kochani, w drugim dniu wesela, czyli na poprawinach. Dzisiaj jesteśmy tutaj na godzinę 16. Nie braliśmy Wiktorka, został u babci, ze względu na to, że dzisiaj nie będziemy długo, myślę do 20, 21, więc stwierdziliśmy, że nie będziemy go już męczyć, bo jednak taka impreza dla tak małych dzieci, no to jest, wiecie, męczarnia. Także zapraszam Was do oglądania i żebyście spędzili czas razem z nami.